W naszym cyklu Czym ogrzewać dom? Dziś poznamy ogrzewanie trochę nietypowe jak na polskie warunki, bo będzie to ogrzewanie elektryczne. Ale nie będą to takie zwykłe grzejniki konwekcyjne, jakie możemy spotkać w każdym hipermarkecie. Będzie to urządzenie, które jest nazywane przez producentów promiennikiem podczerwieni. Czy takie ogrzewanie może się opłacać? Za chwilę opowie nam o tym właściciel domu, który wybrał właśnie ten sposób ogrzewania. Dzień dobry. Witam panie Władysławie. Mamy różne wątpliwości i mam nadzieję, że pan je rozwieje. Możemy zobaczyć?
Zapraszam do środka, zapraszam. Ten dom jest domem szkieletowym, zbudowanym trochę ponad rok temu. Dość dobrze ocieplony, bo ma piętnaście centymetrów wełny i dziesięć centymetrów stropianu. I okna zwykłe, dwuszybowe, wentylacja grawitacyjna. A w połaciach dachu jest trzydzieści centymetrów wełny. Generalnie chyba już na etapie projektu i wyboru projektu zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że chcemy mieć ogrzewanie bezobsługowe. Czyli tam wszelkie ogrzewanie na węgiel odpadało. Również odpadało ogrzewanie na gaz ze względu na odległość od gazociągu, jest to ponad sto pięćdziesiąt metrów, czyli zostawał tylko i wyłącznie prąd.
Koszt całej instalacji to było około pięć i pół tysiąca i na tą kwotę składają się panele, jak również sterowniki.
W tym momencie zdawaliśmy sobie sprawę, że no jest kilka co najmniej możliwości ogrzewania prądem, ale właśnie ze względu na charakter tego domu, czyli na to, że, że jest szkieletowy, nie ma akumulacji ciepła, zdecydowaliśmy się właśnie na ogrzewanie panelami na podczerwień. Każdy z paneli, a jest ich tutaj siedem, ma siedemset watów. W dużym pokoju jest ich trzy, w każdym pozostałym pokoju są po jednej sztuce. Dodatkowo w łazienkach są też maty grzewcze, tak aby podłoga była ciepła. Utrzymujemy temperaturę dwadzieścia jeden i pół stopnia wtedy, kiedy jesteśmy w domu, natomiast wtedy, kiedy nas nie ma, a także w nocy ta temperatura jest niższa, oscyluje w około dwudziestu stopniach. Właśnie ze względu na to, że w każdym pomieszczeniu jest termostat, tą temperaturę można regulować, ustawiać, zmieniać tak, aby nie biło po kieszeni na koniec miesiąca. To ogrzewanie działa właśnie w domu szkieletowym, wydaje mi się, bardzo efektywnie, bo szybko się nagrzewa, pomimo tego, że ten dom stosunkowo szybko stygnie, ale właśnie szybko się nagrzewa i jest możliwość regulacji płynnej. Czyli wtedy, kiedy jest potrzeba, można zrobić cieplej w danym pomieszczeniu, wtedy, kiedy takiej potrzeby nie ma, temperatura się przykręca. Dzięki temu te koszty związane z ogrzewaniem na prąd nie są aż tak wysokie. W miniony weekend była taka sytuacja, kiedy wróciliśmy do domu, było przez pięć dni temperatura ustawiona we wszystkich pomieszczeniach na siedemnaście stopni. I w zasadzie w ciągu półtorej godziny po przybyciu i ustawieniu temperatury na dwadzieścia jeden, ta temperatura została uzyskana. Zimą te grzejniki na pewno włączają się częściej niż w takim okresie jesienno-wiosennym, natomiast bez problemu przynajmniej w minione zimy dawały radę. Także od czasu do czasu też nie ukrywam, że wspomagamy pracą kominka dodatkowo, ale przede wszystkim głównym elementem grzewczym są te grzejniki. Zdecydowaliśmy się właśnie na ogrzewanie panelami na podczerwień z sufitu, aby też przeoszczędzić na miejscu. Generalnie nie jest to duży dom. Grzejnik umieszczony gdzieś na ścianie no jednak zabiera miejsce i ten pokój staje się mniej ustawny. Koszty ogrzewania są stosunkowo korzystne, oczywiście mogłyby być niższe, natomiast sam miniony sezon grzewczy to był koszt samego ogrzewania, to jest tysiąc czterysta złotych plus spalone w kominku dwa, dwa i pół metra sześciennego drewna. Najzimniejszy miesiąc w zeszłym roku to był przełom grudnia i stycznia. I wtedy, jak przyszedł ogólnie rachunek za prąd za dwa miesiące, no to był koszt tysiąc sto złotych, ale to jest łącznie z ogrzewaniem i prądem bytowym. W tym domu wszystko mamy na prąd, zarówno ciepłą wodę użytkową, jak i, i kuchenkę. Także mamy przydzieloną moc w tym domu czternaście kilowatów. W zupełności wystarcza na potrzeby zarówno ogrzewania, jak i pozostałych sprzętów na prąd.
Z czego wynikają takie niskie koszty? Ze sterowania. Te panele działają tylko wtedy, kiedy są naprawdę potrzebne. Pan Władysław zaprogramował e, czas, w którym włączają się i wyłączają samoczynnie, w ten sposób, że kiedy nikogo nie ma w domu, ten dom nie jest ogrzewany. E, Takie rozwiązanie jest rzeczywiście ekonomiczne, ale tylko w domu, który nie akumuluje ciepła, tak jak dom pana Władysława, który jest zbudowany w konstrukcji szkieletowej. W domu murowanym nie mielibyśmy takiej korzyści ze sterowania czasowego. Mury muszą się rozgrzać, dlatego tam wyłączanie ogrzewania na kilka godzin nie ma sensu. Tutaj, gdzie ciepło nie jest akumulowane, zyskujemy właśnie dzięki temu, że e, kiedy nie ma nas w domu, nie ma ogrzewania i stąd niskie rachunki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Jakie są najważ- najważniejsze zalety paneli podczerwieni? No przede wszystkim są tanie, a w dodatku nie zajmują miejsca w domu, nie potrzeba pomieszczenia na kotłownię. A w pewnych okolicznościach są też tanie w eksploatacji.